Ladies and gentlemen, welcome to the next stage, next fight. Please applause następnym zawodnikiem, pierwszym w dzisiejszej gali, Salamandro del Piero Patriko.
Mam to.
Ptyś, ptyś.
Ptyś. Salamandro del Piero Patriko.
Patryk, daj napis na początku odcinka, żeby nie powtarzali tego w domu, ponieważ może to nie być bezpiecznymi czynnościami wykonywanymi nie przez zawodowców, przez... <laughs>
Ty jesteś moim skarbem, wiesz, tak bardzo, bardzo kocham cię. Ty jesteś moim skarbem, wiesz, tak bardzo kocham cię.
Welcome! Potrzebujecie pracownika? Zapraszam. W sensie wy mnie zaproście.
Kim dzisiaj będę walczył?
Z kotletami.
<laughs> Pomponowanie, kończymy balet. Leży tu schabowy, idziemy nad ranem.
Nad ranem!
Już jest na przykład problem <laughs> ze ściągnięciem okularów.
Nie mów.
A ptyś. Ptyś, ptyś.
Ptyś.
Będziemy dzisiaj robić tradycyjny obiadek schabowy, ziemniaczki, mizeria, pięknie, ładnie, fantastycznie. Zobaczymy, czy my znokautujemy obiad, czy obiad nas. To są szesnastki rękawice. No przecież to jest jak moja głowa. Coś tam się może będzie dało chwycić, ale no będzie bardzo ciężko. Okej, widzisz? Da się. To tak jak ja ci nie dotykałem, przez rękawice się nie liczy.
Działa, działa.
Myślę, że takie tutaj...
Jeszcze raz powiedz, bo myślisz dziś.
No, może i mam problem, bo dostałem w mordę i uraz został do tej pory.
Jeśli nie.
Czekaj, odbiję.
Ratuj go, ratuj! Co ty?
Przecież ćwiczę tylko.
A, dobra.
Nic się nie stało.
Już miałem medyków wzywam.
Nie trzeba, my medyków złożymy. <laughs> Poskładamy i resztę odwieziemy gdzieś, gdzie trzeba. 6000 łapeczek w górę i kolejny odcinek kulinarny. Zobaczymy, co my wymyślimy, bo w tej głowie i w tamtej głowie są niesamowite pomysły. A więc pierwsze ziemniaki. Po trzy.
Po trzy.
Po trzy ziemniaczki, czyli razem 6. Po 3, 3, po 3. <laughs> Jakbym dał nawet, <laughs> to i tak jest lipa, nie?
Gość.
Patryk, gramy o jakiś mocny, hardkorowy challenge?
A skąd wiedziałeś, że dam?
A nie wiem, intuicja mi tak podpowiada.
Czekaj, jak tak zrobię? A tak? No, raczej kamień.
Dobra, gramy w 3-4. Kto skacze ze spadochronu bez spadochronu? Uwaga.
Dobra, zawsze chciałem to zrobić.
3, 3, 4.
3, 4.
Nie no, ja miałem papier, ty kamień.
Ja też papier.
<laughs> Nie, 3, 4.
<laughs> Dobra, kamień, no. 3, 4. O ty kurde, skąd ty wiedziałeś?
Kurde, dobry zawodnik.
<laughs> Ej, równo, dobra, 1, 1. 3, 4.
3, 4.
Ła!
2-1 masz.
Teraz musisz się odkuć. Ciekawe co dam. 3, 4. Ale... I skąd ty to niby wiedziałeś? No.
I jak będzie remis, to nikt z nas nie musi.
Dobra. 3, 4.
3, 4.
Nie idziemy.
Ale to jest zmiana zasad!
Ale dobrze zagrał, co?
No.
A wygrałem? No to co? Nie no, dyskwalifikacja, sędzia powiedział, że bez werdyktu. Podoba mi się taki wystrój, mógłbym na dyskoteki chodzić. Dobra, już dość. <laughs> Maciek, żeby też nie wszystko na mnie ciążyło, to ty też się będziesz w rękawicach. Jakoś się podzielimy po pół.
A mogę ci coś powiedzieć, pokazać?
Możesz. A jak mi się słodko zrobiło teraz. Może nie słodko, tylko miło. <laughs> Ale że tak wykminiłeś? Nie ma.
Miłość my rośnie wokół nas.
Miłość rośnie wokół nas. Co chcesz? Obieraczkę czy nóż?
Ten, kto przegra, obiera nożem.
No dobra. 3, 4. O, remis. 3, 4.
3, 4.
<laughs> Ja pierdzielę, ja się boję.
<laughs> Ja to zrobię.
Nie, ja to zrobię. Nie, <laughs> ja tu się stresuję teraz.
Zobacz, wszystko jest jak powinno.
Aj.
Jak to rozerwać? Nie możesz.
Wyciągnę ci ziemniaki. Jak ja widzę, jak ty to trzymasz, to kurde.
Smutno mi się zrobiło. Ej, ale rękawice są fajne, tak spoko przyjąć na mordę. Chcesz mi przypierdolić.
Te dwa.
<laughs>
Tylko uważaj na rękawice, żeby nie <laughs> rozwalić.
I wszystko pod kontrolą.
Da się!
Zobacz!
Ale to chodzi!
Tutaj możesz timelapsa zrobić 2 godziny później.
Dobra. To może jeden wystarczy, co?
I po jednym myślę.
Po jednym.
To starczy jeden ziemniak na łebka, idealnie, żeby posmakować, skonsumować.
Tak. Też nie wiemy, jak to wyjdzie, także...
Jak to nie? Wyśmienicie jak zawsze.
Ale dobrze ci idzie, przecież nawet nie marnujesz tutaj ziemniaka.
Zobacz.
Popatrzcie. Czegoś takiego jeszcze nie widziałem na polskim YouTubie, żeby w rękawicach bokserskich ktoś gotował.
Obiad robił.
No, tradycyjnie. Tradycyjnie można zaliczyć to, że tak powiem, na mieście i tradycyjny obiad dzisiaj jest prezentowany. To jest niesamowite dzisiaj, co się dzieje.
Wszystkiego po troszku trzeba próbować.
Wszystkiego po troszku trzeba też czasem dostać. <laughs> W życiu bywa.
Ja obieraczką nie wiem, czy będę miał tak prosto. No ostatnio się zaciąłem, jak normalnie obierałem nacho.
<laughs> Ja widziałem, jak ty żeś obierał te ziemniaki. Zapraszamy w ogóle do nas na obiadki, do naszego baru mlecznego.
Jutro otwieramy.
Nie, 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 my mamy bar kakałkowy.
Kakałkowy, tak, bo w rękawiczkach da się zrobić. Dobra, koniec.
Będzie?
Czas stop, 30 sekund. <laughs> Niesamowite.
<laughs> I kto to posprząta?
Ja posprzątam.
<laughs> Nie no, ja muszę oczywiście. Zobacz. <laughs>
A, tu główka pracuje, nie odpoczywać. Obieraczka.
Jest możliwe, że nawet ciężej będzie obieraczką.
No właśnie, tego się...
Chociaż ciężko powiedzieć.
Jeszcze mam mniejszego grula.
Grula?
No to ziemniak grul.
Aha.
Gdzieś tak się mówi.
Patryk, Patryk!
To będzie dobrze. Jak będę obierał, to w rękawicach bokserskich, żeby się nie zaciąć.
Specjalnie chłop będzie rękawice ubierał.
Nie martwisz się o nic.
Kwestia zamiłowania do pyry.
Tak. Ciężko mi kurde go tak powywermyśleć, bo on taki malutki.
Malutki taki, mały blondyn. <laughs> Okej.
Tak mały, nieduży blondyn. Jedziemy. Jak myślisz?
No piękny jest.
Przepraszam.
Mhm, to my. Wiesz, jak bokserzy poprawiają grzywkę? <laughs> Wyciągamy garnek. O kurde, dobra.
No, <laughs> powodzenia.
Jest, zobacz.
Da się?
Ale se połamie kciuka chyba. Dobra, jest.
Okaże się, że garnka tu nie ma. A, jednak jest.
Jest garnuszek.
Oj, kurwa, mój! James Rodriguez!
Jest. Jezus, wyleciało! Woda. Tyle starczy?
Tak? Uj, za dużo.
Starczy. Uwaga, kurde.
Nie podaj trochę może. Cyk. O nie! No, puść gaz.
O, <laughs> ja tak patrzę, o co mu chodzi, no nie.
No, dacie gaz. No, włącz płytę, no. No niemożliwe to jest. Nosem.
Właśnie tak myślałem, kurczę, że... Porozmawiamy.
<laughs> Da się. O wow, seksownie to zrobiłeś.
Porozmawiajmy. 7.
Nie? Kurde.
Trzeba je umyć. Nikt tak nigdy porządnie nie umył ziemniaków.
No nie? I czaj, że jest duże prawdopodobieństwo na to, że ta miska się na dzisiejszym odcinku rozbije. <laughs>
Nie ma takiej opcji nawet.
O, Messi.
A, żartowałeś.
Dobra. O taki nóż. Oj.
Nieważne.
Nie róbcie tego w domu, w przedszkolu, ani w szkole.
Nie róbcie tego w przedszkolu. A?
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 No, główka pracuje. <laughs> Nie, ładny jest na pół, jest na pół.
O, jest.
Dobra,
Nie wierzyłeś.
Cyk. Przecież nigdy tak prosto nie było w kuchni.
No i po 5.
<laughs>
No i kto to podniesie?
To jest cięższe niż w paznokciach. No nie masz szans.
Ty, bez kitu.
<laughs> Dawaj!
Ej. Dobra, ja ci go podniosę, bo to je zjemy.
Nie ma opcji.
Dam radę.
Szuram nim po ziemi, za chwilę będziemy go jeść.
Ale podłoga była myta. I zobacz! Tylko trzeba jeszcze raz obmyć. O kurde, dobra, gorącą bardzo puściłem. Widzisz, gdyby nie rękawice, to bym się oparzył.
Czekaj. Umyłeś? Umyłeś?
Myłeś. Już, nie?
Mhm, tak, już. No, na ciebie chyba jeszcze nie, ale... O kurde! Ale chlupkają.
Voila! Patrz!
Hamuj!
Mówiłeś!
Na 5?
Chodź tu, ciotka cię umyje.
Mhm.
Masz tu brudne. O. No i voila! I to... Nie rób, nie rób!
No czekaj, bo masz brudne, no. Czekaj, że... Ale już są mokre w środku. Kałuża, zaraz będzie... Mięso teraz.
Kotlety.
Matko Bosko, dobra, to muszę otworzyć. Dobrze, poszło całkiem sprawnie. Sam bez kości. Kotlety wieprzowe.
Wow.
Miał. <laughs> Kiedyś miała lodówka, teraz już nie ma.
<laughs> Ale jest zabawny ten kolega.
To jest taki strzał na ogarnięcie się. Wykorzystam działanie noża i sobie coś pomogę. Hop. Hop.
Wow. Patryczku, trzeba ubić kotlety, ale żeby ubić kotlety, potrzebujesz woreczka do tego.
Voila. Ty żeś to otworzył.
Nie otworzyłem.
No nie! Popatrz teraz. No nie! <laughs> Kurde, już myślałem, że to zrobię tak. Maść.
A otwórz dolną, będzie łatwiej.
Maść. A? Wyjdzie za mnie?
Tą po środku.
No powolutku, po schodkach idziemy. <laughs> Po schodkach.
Wow.
Budujemy od początku całość. Hop. Widelec mam wziąć?
Tak.
Widelec jest tutaj. Chodź do nas.
Bardzo ładnie sobie poradziłeś z tym.
Biorę mięsko. Dobra, no nie da się go wziąć. Ty kurwa, <laughs> przyssał się.
Te rękawice wszystko zasłaniają.
Maść. Weź to lepiej ściągnij. <laughs> To trzeba wziąć. Próbuję raz sieknąć, jak coś to idziemy na podłogę. Albo na pole, <laughs> kurde, chodźmy najlepiej.
Ej, będzie.
Ej, idzie! Masz go?
Trzeba karpia ogłuszyć byłoby. No to czyli co, no ręka jak młotek. To. Delikatne uderzenie było.
Pięknie.
Ręka mi już boli, jak mi... Patrz jaka rękawiczka <laughs> jak się zrobiła. To nie jest tak łatwo to ubić.
Maść.
Ość.
Masz jakąś maść? Bo mnie ręce bolą.
Nie wiem, czy za mocno nie jest ubity, <laughs> kurde, to wygląda jak placyk.
Robicie tak. Tu schodzicie, pyk, pyk i buch! I teraz drugą, pyk, pyk i buch!
Zakładaj szybko, nie widzieli.
Papier, kamień do jednego. Kto teraz robi?
To przegra macza.
3, 4.
3, 4.
Nie! Obym nie zgniótł żadnego jaja, bo będą jaja.
Wow, pocałował kurkę.
Musiałem porozmawiać. No by to... A ty da się tu. Mam to.
Szafka powinna wypaść z zawiasu.
Dobra, babuni. Jest bułka tarta? Nie ma bułki tartej.
Kotlety schabowe, panierowane bez panierki. Damy, damy.
Co się tu nie dzieje? Nie wiem,
Do przodu, hop, pyk, myk.
Tak, dwa te talerze.
O Jezu, nie, ja na to nie patrzę.
Spokojnie, to się dzieje. Jeden. Teraz można, popatrzcie.
Nie! Nie! Boże, jak to...
Pamiętasz, jak mieliśmy paznokcie? To <laughs> teraz chyba się tego nie da wziąć. <laughs> Ja pierdolę. O. Dobra, chodź, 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 spokojnie, bądź szczęśliwy. No, <laughs> nie wezmę go.
Spokojnie, bądź szczęśliwy. Masz? Dobra, nad talerzem najlepiej. O, super.
Maść.
Nie rób nic głupiego, Patryk. Co ty kombinujesz? Wow. <laughs> Całe rękawice od jaja. Jaja jak berety. Bez skorupki! O, skubany, zrobił to!
Maść. Tutaj, hop. Czaisz, nie? Że nie włożę tam ręki.
O, myślę, że bardzo dobrze rozegrane.
Dobrze?
Pieprz. Coś idzie.
O, mam sposób.
Zrobił to.
Dobra, wystarczy, co?
Myślę, że idealne tak parametry.
Tutaj rączkę trzeba, żeby nie nakapało.
<laughs> Żeby pieprz nie nakapał.
Jedziemy.
Wprawa jest!
No właśnie, do lewej ją
Ale po co ty to podnosisz?
Ale dosolone jest. <coughs> Bierzemy mąkę, babuni. Troszeczkę tylko. To jeden kotlet.
Wow, idziesz jak taki masterchef ze stekiem.
Czekajcie, ratunek.
Nie no, umyj w rękawicach.
No nie, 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 bo to musi być ratunek.
Patryk pierw piccolo, teraz jajko. Ja nie rozumiem, co tu się dzieje się.
No ja też nie pomyślałem, głupi, rzucam tym kotletem. A tu ściana jest, ale nie widać będzie. Jedna strona.
A nie chcesz go jeszcze ubić na tym talerzu?
Nie, nie, nie. <laughs> Chcesz? Chcesz?
Wow!
Ale se przepłynął! Przepłyniemy cały świat! Nie znam nutki żadnej, co przepłyniemy. A nie. Chciałbym być marynarzem.
Być marynarzem. Ej, marynarz? Pasuje do marynowania.
No. Ej, to może tak naprawdę żyjemy w błędzie.
Marynowaniarz.
I to wszystko stworzył...
No właśnie.
Jak to się nazywa ten czat?
ChatGPT?
Widzimy? To oni wszystko, to spisek był.
Ale o co ci chodzi? Bo
Tak, no, właśnie ty wiesz. No, to był spisek.
to jest spisek, jeden <laughs> wielki ten kotlet.
Na treningu tak mieliśmy.
Ćwiczyli was?
Musisz taką pozycję mieć.
I ubijasz kotlety na dworku.
<laughs> Tak, lecisz równiutko.
Czas na mizerię, czyli coś, co jest nieodłącznym, wręcz bym powiedział, posiłkoskładnikiem w naszym tradycyjnym obiedzie. <laughs> Chciałem pieprz nasypać do miski.
Jezus. Jezus.
Fajny, nie? Odsuń się.
O Jezus.
<laughs> Nie wierzyli we mnie. A?
Tak, w końcu.
<laughs> Ktoś z was skonsumowałby takiego obiadku u nas? Bo to fajnie by było, nie?
Głupie pytanie. <laughs>
To i tak trzeba było pokroić, nie martwmy się drobiazgami.
Tu już mamy, już z głowy robota. Do przodu idzie.
Już prawie syćko.
<laughs> Oj, oj, oj.
Patry.
<laughs> No nie, musisz sobie dać radę.
Czekaj, bo tutaj się dzieją rzeczy nieprawdopodobne dzisiaj. O, mamy to. Jest, zobacz, mamy patent. Patent for me and you.
Szeroki kadr.
<laughs> Ja. Ej, chyba zdaje mi się, że obieraczką jest ciężej niż nożem.
Bo to jest malutkie, jakby to było większe, to...
Takie malutkie to jest właśnie.
Taki malutki.
<laughs> Blondynek. Będzie git?
Tak, jest okej, przecież skórka ma jakieś tam witaminy na pewno dodatkowe.
No właśnie, uważaj. Dobra, i teraz na małe plastereczki.
Stój, nie rób teraz ruchów żadnych.
O, czyścioszki.
Czekaj. No, żeby się tam nam nie pomyliło zaraz.
Nie pomyliło się dzisiaj.
Pik, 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 pik. Dobrze. Ładnie. I jeszcze to.
Niesamowita praca.
Jesteśmy, dobra. Dojechaliśmy do mety, słuchajcie, ludziska. Teraz wsypujemy wszystko. <laughs>
<laughs>
Dejże mi trochę pokoju w spokoju.
No i teraz śmietana. A to łatwe, nożem se zrób dziurę.
A, no właśnie, co ty gadasz przecież? Zrobiłem taką dziurę, że złotówkę mógłbym tu wrzucić. Chce ktoś nową skarbonkę? Innowacyjna skarbonka, tylko u nas.
Wow.
Wyciskamy. Ło!
Wow. I jak leci fajnie.
Zobacz, tego nie grali. W Polsce nie grali tego jeszcze. Mów stop.
Stop. O, kurde, ale to dobrze, dobrze, przeolowaliśmy. Ale... <laughs> O. Jest pomysł, jest pomysł, jest plan.
<laughs> To nie jest dobry plan, kur...
Dobrze to wygląda. Nie!
Patrick!
Nie!
Zdaje mi się, że to jest dużo cięższe niż obieranie ziemniaków.
Jesteśmy może już zmęczeni, wiesz?
<laughs> Tak ci kur...
Dobra, poszło.
Zobacz. Mizeria jak ta lala. No i mamy mizerię.
Brawo! Kolejny punkt za nami. To jest niesamowite. To właśnie się dzieje tutaj, w naszej kuchni. Niesamowita praca z takimi kucharzami. Rzeczy bym nawet powiedział.
Ty widziałeś?
Serio, żebym się wywrócił O kurde, w ogórka wszedł. <laughs>
<laughs> To jest to. Chcesz kogoś zrobić bambuko? Widziałeś?
Ten... No ty kurde!
Za tym mikrofonem siedziecie! Patryk, pomóż.
Już idę. Teraz czas na smażenie. Pójdzie to całkiem sprawnie, to już wprawa jest. I nawet w lewa, tu, w lewa, w lewa. W lewa, nie? W lewa, kurwa, teraz w lewa, zobacz jak leci.
Wow. Wow.
Nawet rękawiczek nie potrzebuję. Olej nam się podgrzeje. A my zmierzamy w takim kroku bokserskim troszku do naszego kotleta. Ty, on już zaspawał do tego.
A, bo nie powinno się tak długo trzymać w ogóle. To mi kiedyś powiedziano.
Tak? I teraz jak sprawdzić temperaturę oleju?
Na zimny olej pamiętajmy.
Ten schabowy akurat chciał być na zimnym pierwsze, żeby tak stopniowo tą temperaturę łapać. To też musielibyście poczytać na ten temat. My już jesteśmy po przeróżnych kursach, wiemy, znamy się. I widzicie? Zaczerpnął zimna, powoli takiego chłodnego, no i później do wrzątku doszedł. Tam jeszcze po drodze są jeszcze <laughs> jakieś inne etapy, ale to jest nieważne. Potrzebuję coś do obracania. Musimy działać szybciutko teraz. O, chłopie. <laughs> Dobra, to bierzemy to. Gugi, gugi, gugi. Pomocy!
Jestem!
Mam go.
Wow.
Jezusku!
To jest wąż. Syczy na ciebie.
Pamiętaj, że ja mam opaskę do tego czerwoną. Jeszcze nie mam czarnej, ale czarna niedługo. Spokojnie, możesz zostać.
Doszliśmy do momentu, gdzie Patryk rozmawia z kotletem i na niego syczy.
Pozwólcie, że teraz normalnie wyłączę, bo nadaję olejem, a nie chcę sobie krzywdy zrobić. Nie, to musiałem.
O, to w końcu to...
Musicie mnie zrozumieć, że jednak olej to...
Tak. Nie olewać takich rzeczy.
W tym przypadku nie olewamy, tak. Oj, oj, oj. Strzepać, pamiętajcie.
Ostrożnie. Nie ten talerz.
<laughs> Dobra, jesteśmy. Ej, wygląda to super.
Super.
Fajnie, wow, niesamowicie.
Zobaczmy. Oceńcie sami. Ojejciu, aż by się chciało go zjeść.
Tu jeszcze został kolega na patelni.
No proszę odcedzić ziemniaki.
Czy byłbyś mi w stanie podać, bo tam jest talerzyk szklany, który mógłbym zbić?
No oczywiście, że nie.
No nie! <laughs> Kurde.
Wiesz, że ja bym ci dał, ale no nie mogę.
Ale już mamy. Jedną to ręką złapać to jest... Okej. Co, zasłaniam ci? <laughs>
<laughs> Nic nie widać. Ale bardzo ładnie, podoba mi się.
Wskakujemy z powrotem.
A po co w sumie? Na talerz mogę się...
No, ale mówiłem właśnie, nie? A? Pięknie tutaj ziemniaczki wskakują. Okej, ładnie. I jeszcze mam mizerię nałożyć, tak?
No oczywiście.
Boże, dlaczego ja jestem na tym etapie w moim życiu, że muszę w rękawiczkach bokserskich robić obiad? <laughs> To poszło nie tak.
To powinno być podsumowanie odcinka.
No, co się stało? Biorę.
Uważaj! Ty, ale co ty chcesz z talerzem to zjeść? Ziemniaki z talerzem?
Gotowe. To jest niespodzianka. Ej, ładnie, to jest takie zaskoczenie, nie?
Jak liść!
Popatrzcie się, jeszcze tutaj jest śmietana. Tu możecie jeszcze ziemniaczki ładnie.
Oczęciędziolić.
Tu o, pyk. Podane do stołu. <laughs> Ale z tym jeszcze, nie?
Ej, super to wygląda.
To dodaje takiego klimaciku. Widzimy się przy stole. Maść! Pozwól, że odkryję ten...
Dobra. Nie no, piękne.
Nie mogę sobie pomagać?
Gdzie?
No nie gadaj. <laughs> No ja tylko, tak, tylko asekuracyjnie.
Weź mi tą łapcie. Oj, ależ kawał. Leci samolocik za mamusię i tatusia. <laughs> Chyba wyszło tak, jak powinno. Gumowata?
Kwaskowate. <laughs> Ale dobre.
<laughs> Spocona rękawica, no trzeba, musi być.
Ale dobre. Zresztą sam ocenisz.
Leci samolocik.
Bo spadnie samolocik. <laughs>
Nie. <laughs> Teraz helikopter.
I to...
Dobre, zarąbiste ziemniaki. I teraz?
Ogóreczek leci odrzutowiec.
O! Boże, się przesunę, bo jak wleci to...
Uważaj.
Popatrzcie, bo jak odwinę. No?
Leci odrzutowiec.
Tylko zahamuj, k***a.
Ale super. <laughs> Jeszcze solone czy co?
Łobie, ale critical przesolony. Taki konkretny, że poczułem, masz go w nosie.
No gdzie, no co ty mówisz?
A leci rowerzysta, leci! Uwierz, że już taka technologia, że leci rowerzysta. Uuu. I uwaga. <laughs> Nie no, dobre.
No jest trochę kwaskowate.
Takie kwaskowate jest, nie wiem czemu. <laughs>
<laughs> Ej, normalnie jakbyś cytryny tam dodał trochę.
Chyba dlatego, że nie ma tej bułki tartej.
No to nie ma się co przejmować. Czemu się przejąłeś teraz? <laughs>
<laughs> Nie wiem, tak mi się smutno zrobiło. Leci sąsiad po piwo, leci, leci sąsiad po piwo.
O, szybciej powinien, szybciej niż odrzutowiec.
Dobra, leci sąsiad po piwo, leci. Ziemniaki są dobre.
Ej, no.
Aż by się chciało nie jeść dalej.
Wszystkie.
<laughs> Leci szybowiec, leci, leci, tak bardzo leci, się cofa, ale leci dalej, bo teraz jest tak O, oni się stało. Co? <laughs> Mocne, nie? Ej, ja ci w zęba trafiłem, <laughs> kurwa, widelcem, czy co?
Nie, choć już przesolone.
Ale dobrze jest dane tam do tego ogóra. Hmm?
Nie, <laughs> nie banalne wręcz.
Niebanalne. Od 1 do 10 ocenka, biorąc pod uwagę całokształt, czyli danie, obiadek, niedziela, godzina 14.
5 na 10.
Ja dam taką siódemkę.
Wow, wysoko.
Naprawdę dam siódemkę, bo mieliśmy ciężki challenge. Tutaj jeszcze podkreślamy, nie róbcie, błagamy was, nie róbcie tego w domu.
Jesteśmy doświadczeni jak możemy, ale...
6000 łapeczek w górę i kolejny odcinek z kulinariów. Także żegnamy się z wami, trzymajcie się, na razie!
XXL.